Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. To taki vlog wspominkowy troszeczkę. Będzie trochę wspomnień z zeszłego roku. Ci z Was, którzy nie widzieli jeszcze mojego filmu z Karoliną, koniecznie do niego zajrzyjcie. On jest podlinkowany tutaj, będzie też na dole. W tym filmie wspominałyśmy nasze podróże z zeszłego roku. I e, jak już ten film wypuściłam, zmontowałam, to zaczęłam się zastanawiać nad tym, ile ja mam materiałów z zeszłego roku. I pomyślałam, że jest wśród Was trochę, niewielka grupa e, fanów e, moich filmików dronowych. Ja jestem oczywiście wielką fanką drona, tego urządzenia, tego jak można pokazywać świat i w ogóle jak ten świat wygląda z góry. Dlatego pomyślałam, że zrobię dziś taką kompilację wszystkich moich filmów z poprzedniego roku i pokażę Wam je po kolei, jak one powstawały. Pierwsze filmy są z Wietnamu. Pierwszy z nich z Zatoki Ha Long Bay. Tutaj była taka historia, że pojechaliśmy do właśnie tej zatoki, zwiedzać ją ze statku, z łodzi. Krótko po podróży po Hanoi. I muszę Wam powiedzieć, że miejsce absolutnie przepiękne, natomiast totalnie rozczarowała mnie pogoda. Na szczęście nie padało, bo przecież mogło być gorzej, ale było zupełnie pochmurno, przez co jakby obraz był taki płaski. No i też dużo te filmy straciły, ale teraz zobaczcie, co udało mi się tam nakręcić. To jeszcze były takie moje, można powiedzieć, początki z dronem. No dobrze, już nie będę opowiadać. Kolejny film będzie również z Wietnamu. Także zaczynamy od Ha Long Bay.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Kolejny film już jest dużo bliższy mojemu sercu, ponieważ tam były piękne kolory, była fantastyczna pogoda i jest, było to jedno z najpiękniejszych miejsc na ziemi, w jakim się znalazłam. Była to taka rzeka, taki park narodowy Ninh Binh, również w Wietnamie. W czasie naszej podróży w okolicach Hanoi. To są takie okolice chyba około stu do stu kilometrów. Oczywiście te odległości wszystkie w czasie podróży po Wietnamie zabierają trochę więcej czasu. Nie tak jak u nas, że wiecie, siedemdziesiąt kilometrów to się jedzie chwilę, no bo tam te drogi są takie niespecjalnie świetne. Ale teraz zobaczcie rzekę, przepiękną rzekę. Podobno kręcono tam jakieś sceny z King Konga. Kolejne ujęcia dronowe udało mi się nakręcić rok temu w lutym, w czasie w styczniu, lutym, nie pamiętam już, w czasie ferii zimowych, gdzie pojechaliśmy jeszcze przed tą całą wielką falą epidemii na narty do Włoch. Słuchajcie, no tak się okazało, że dokładnie w połowie naszego pobytu tam wybuchła ta cała epidemia. Okazało się, że tam najgorzej jest właśnie na północy Włoch. No ale wiecie, już tam byliśmy, więc dokończyliśmy nasze ostatnie dwa czy trzy dni wycieczki narciarskiej i wróciliśmy szybko do domu. Mam parę ujęć, filmik powstał. Zapraszam Was teraz. Zobaczcie, z tej ciepłej okolicy przeniesiemy się na śnieg.
No i później, później była taka trochę posłucha podróżnicza, wiecie, nic się nie działo, nigdzie nie można było wyjeżdżać, były zamknięte chyba nawet też restauracje. No więc próbowałam e, kręcić coś lokalnie i na szczęście to było taki, no, film z wyboru, bardzo chciałam jeszcze przed otwarciem Monopolis w Łodzi. Łódź, wiecie, to jest moje miasto rodzinne. Tam mój mąż, Rafał, wraz ze swoją pracownią, która jest współwłaścicielem Grupa pięć Architekci, robili całą odbudowę fabryki wódki Monopolis. Rafał został też poproszony jako rzeźbiarz o to, żeby zaprojektował tam rzeźbę i ten vlog cały, vloga w całości możecie zobaczyć sobie tutaj. A ja Wam teraz pokażę sceny, które udało mi się wtedy nakręcić w Monopolisie, jeszcze przed jego oficjalnym otwarciem. Bardzo mi się podobało i mam nadzieję, że Wam też się spodoba. No i kolejne miesiące, tygodnie ubiegły nam na niepodróżowaniu, dlatego no, nie mogłam się powstrzymać. Bardzo, bardzo miałam silną potrzebę używania drona i wybrałam się w takie miejsce w Warszawie, które zawsze mnie zachwycało, a mianowicie Most Świętokrzyski. Przepiękny most, który bardzo, bardzo mi się podoba i udało mi się nakręcić kilka fajnych scen. Zobaczcie je teraz.
Później były ostatnie miesiące szkoły, siedzenie w domu i dawno, dawno zaplanowana podróż do Portugalii, która miała się już dwadzieścia razy nie odbyć, kasowane bilety, wszystko co najgorsze już tam się wydarzyło. Jedno co wiedziałam, że po prostu po trupach do celu bardzo, bardzo chcę i bardzo muszę pojechać do tej Portugalii, bo bardzo na to czekałam i tyle miesięcy w zamknięciu, w nauce domowej dzieciaków, w siedzeniu z nimi w domu. Miałam wielką potrzebę wyjazdu do tej Portugalii i udało się, słuchajcie, dwudziestego szóstego czerwca. Kolejne bilety lotnicze kupiliśmy Lufthansą, polecieliśmy do Portugalii. Tam były z nami dwa zestawy przyjaciół. <laughs> Przez pierwszy tydzień była jedna grupa, przez drugi tydzień była druga grupa, a w trzecim tygodniu zostałam już sama z dzieciakami na takie dodatkowe, na takie dodatkowe kilka dni. Kochani, tam były przepiękne plaże, więc teraz pokażę Wam pierwszy filmik, który był nakręcony jeszcze z pierwszą ekipą.
Kolejny film to takie moje spełnienie marzenia, bo bardzo chciałam pojechać na pewną piękną, taką dziką plażę i to była Praia da Barriga, która była zupełnie bardzo ciężko dostępna. Jechaliśmy tam przez takie odludzie, że nie było żadnego oświetlenia. Jak wracaliśmy stamtąd, było tak ciemno, że już zupełnie nie było niczego widać. Przepiękna plaża, przepiękny zachód słońca i zobaczcie, jakie sceny udało mi się tam nakręcić, czyli Praia da Barriga i nasza powiększona ekipa z drugiego tygodnia. Kolejne ujęcia, które zobaczycie za chwilę, to ujęcia jakby z domu, w którym mieszkaliśmy. Już tak za bardzo dużo nie kręciłam tego domu, ponieważ to był nasz drugi raz w tym domu. Rok wcześniej już tam parę scen powstało, ale yy, trochę się bawiłam, bo zostałam już sama z dzieciakami, więc sobie yy, kręciłam jakieś takie śmieszne yy, scenki, kiedy ja leżę na basenie, dron sobie nade mną lata, czasami, wiecie, coś tam kombinuję. Więc zobaczcie, co mi się tam udało, to jest bardzo króciutkie. Po powrocie do Polski i krótkiej przerwie byłam jeszcze w Szczyrku. Następnie wybraliśmy się na Mazury w okolice Ełku do takiego domu, do takiej stodoły z przyjaciółmi i tam spędziliśmy sobie tydzień. Miejsca generalnie, miejsce piękne, natomiast nie polecam. Masakryczny właściciel. Nie zmienia to faktu, że okolica była piękna. I zwiedzaliśmy też okolice Gołdapi, przepiękne stare mosty. Zobaczcie pierwszy film właśnie z tej stodoły, z tej okolicy i z nad jeziora.
I teraz zapraszam Was na taki króciutki filmik, gdzie możecie zobaczyć wieżę widokową i przepiękny most. To było po drodze do Gołdapi. Później jeszcze była przede mną we wrześniu podróż z Karoliną do Wenecji. Filmik możecie sobie zobaczyć tutaj. Zdecydowałam się wtedy nie brać drona, bo nie byłam pewna, jak tam przepisy dronowe we Włoszech i tak coś sądziłam, że może nie do końca można chyba latać dronem po Wenecji. Chyba to sprawdzałam nawet, się okazało, że nie można, dlatego nie brałam tego drona. Żal, żal oczywiście, bo uwielbiam go zabierać. Czasami też ogranicza mnie bagaż. I później jeszcze jesienią wybraliśmy się rodzinnie do Iławy, jeszcze przed takim zupełnym zamknięciem hoteli i tam też mogliśmy obserwować piękną jesień. Zobaczcie, jak to wyglądało.
No i co, jak Wam się podoba taka kompilacja z całego roku? Teraz jak sobie myślę, to z jednej strony dużo tych filmów, a z drugiej mało. Mam ochotę na więcej. Muszę Wam powiedzieć, że z tym dronem to jest tak, że ja naprawdę nabywam taką wprawę i mam wrażenie, że każdy kolejny film albo każde kolejne półrocze, jeżeli, jeżeli naprawdę kręcę, to każdy kolejny film jest coraz lepszy. No ale tak, nie ukrywam, że też były jakieś tam porażki, były też jakieś awarie, były też jakieś <laughs> wypadki, to bardziej w zeszłym roku, ale ogólnie jestem bardzo zadowolona z tego zakupu, bo no, daje mi mega dużo radości i mam nadzieję, że Wam również. Jeżeli podoba Wam się taki filmik, to dajcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału. Kto nie widział, zobaczcie mój film z Karoliną, w którym wspominamy również jej podróże. I co? W środę zapraszam Was na fantastyczny film z Lidią Krotoszyńską, w którym poruszymy bardzo trudny temat uzależnień wszelakich, nie tylko od alkoholu, ale takich uzależnień, że słuchajcie, ja nawet nie wiedziałam, że takie uzależnienia mogą być. Także koniecznie nie przegapcie, w środę o dziewiętnastej będzie ten film i do zobaczenia. Widzimy się w środę. Pamiętajcie, subik, like, pa!